Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wymaksuję sobie trochę moje drugie konto, yy, ale jeszcze przed tym zostawcie oczywiście łapę w górę, suba na kanale i napiszcie komentarz, dlaczego akurat to ty może powinieneś dostać skina do Barleya. Kto właśnie fajnie napisze, ten dostanie ode mnie skina darmowego właśnie do Barleya, takiego jak był losowany w poprzednim odcinku. I w tym odcinku również jest ukryte hasło. Będzie trochę, że tak powiem, łatwiej znaleźć te literki, także też oglądajcie do końca, bo jest tutaj ukryte hasło w tym odcinku i też jeżeli ktoś do mnie napisze pierwszy na Discordzie, też właśnie zgarnie sobie skina do Barleya za darmo, także myślę, że e, warto oglądać do końca, no i myślę, że też warto tutaj napisać jakiś fajny komentarz na samym początku. No to przejdę e, do Brawl Passa, z którego odbiorę sobie trzy nagrody, niedużo, bo niedużo, e, ale sobie odbiorę zawsze tutaj coś dodatkowego. Stardropa mamy niestety tutaj akurat w Stardropie nic ciekawego i przejdźmy sobie tutaj do maksowania. Ogólnie nie mam za dużo też tych punktów, dlatego myślałem, żeby tutaj porobić każdą postać najpierw na dziesiąty poziom, a później dopiero może jakoś wyżej, bo jak widzicie trochę tego jest, trochę też mi brakuje e, tych postaci, no ale żeby każda postać tutaj miała jakiś level, powiedzmy co najmniej dziesiąty, no to myślę, że tak będzie e, najlepiej, więc po prostu polećmy sobie od początku. Na końcu sobie też kupimy od razu skina, e, bo ogólnie tych punktów tutaj mocy mam e, nie za dużo. Czekajcie, teraz Mortis. Ogólnie Colette. Do Colette wydropiłem ostatnio e, Hypercharge'a, także jeżeli zostanie mi trochę tych punktów, to ją sobie zrobimy tutaj e, na jedenasty, żeby właśnie odblokować, e, że tak powiem, tego Hypercharge'a. Ogólnie też dajcie znać e, w komentarzu przy okazji, czy chcielibyście na przykład, e, nie wiem, żebym na live'ach powiedzmy wbijał sobie na tym koncie pucharki i na przykład wbijał to konto do pięćdziesięciu tysięcy pucharków, żebym powiedzmy miał dwa takie e, konta powyżej pięćdziesięciu ka. Dajcie znać w komentarzu, bo tak właśnie myślałem ostatnio nad tym, ale nie wiem po prostu, czy byście chcieli coś takiego e, w ogóle oglądać. Dobra, czekajcie, bo tu nam się już kończy. E, ile ja tego mam jeszcze, gdzie by to zobaczyć? Tutaj tysiąc. Okej, to trzeba by było jakoś tutaj to mądrze, e, że tak powiem, dać. Za osiem bita sobie odpuścimy. Albo chyba polecimy po prostu po kolei. Tutaj mamy sześćset, chociaż tu już idzie coraz niżej. Dobra, wiecie co, polećmy sobie, albo nie, dobra, ulepszymy Leona. Ulepszymy sobie Leona, dobra. I zostało nam, oj, nie zobaczyłem, trzysta trzydzieści siedem, czy ja tu coś mogę? Okej, mogę jeszcze coś ulepszyć. Tutaj są jakieś pierwsze levele, myślę, że to zostawię. E, te pierwsze levele raczej tutaj nie będą potrzebne, dlatego polecimy sobie z Gromem. Aha, tu w ogóle nie potrzebowałem tych punktów, więc ulepszymy sobie Groma. Yy, I jeszcze mogę. Także ulepszymy sobie Asha, niech będzie w sumie po kolei. Jeszcze tutaj yy, powiedzmy po kolei sobie poulepszam, no ale to chyba już było ostatnie. Nie, jeszcze mogę Sama, niech będzie sam, ulepszymy sama. No i wszystkie punkty, dokładnie trzy punkty mi zostały. Także trochę mało, dwadzieścia dwa tysiące golda, także no golda jeszcze trochę zostało, niestety tych punktów, no z tym to jest trochę ciężej, żeby to zbierać, no ale trochę tutaj konto, że tak powiem, wymaksowałem. Dużo tych dziesiątych leveli, ogólnie tak to tutaj wygląda. Jakieś hipercharge mam, ogólnie wszystko mi tutaj wydropiło, no do Colette też mam, niestety nie udało się jej zrobić na jedenasty poziom, ale myślę, że za jakiś czas się na pewno uda. Także ogólnie jeszcze wracając do tych pięćdziesięciu tysięcy, żeby tutaj wbijać, ogólnie rekord mam trzydzieści sześć tysięcy, także no tak jak mówiłem, po prostu dajcie znać, czy chcielibyście, żebym właśnie tutaj wbił te e, pięćdziesiąt tysięcy i skończył tą aleję pucharków, że tak powiem. E, aktualnie mam dwadzieścia siedem tysięcy, no ale też w sumie te postacie są dosyć nisko, bo e, większość jest po prostu na pięćset pucharków, a niektóre to nawet niżej, także dajcie znać w komentarzu, myślę, że jeżeli będzie duża tutaj, e, duże zainteresowanie, że tak powiem, no to myślę, że e, udało się, udałoby się coś tutaj ogarnąć, a myślę, że spoko by to, że tak powiem, mogła być seria na live'y, tak bardziej na live'y właśnie tutaj mówię, bo e, odcinki raczej z tego nie, ale live'y e, jakbym robił, to czemu nie, w sumie daj, dajcie znać. A teraz przejdźmy sobie do zakupu skinów, bo oczywiście skiny też sobie kupię. E, mam ile? dziewięć i pół tysiąca prawie e, tych błyskotek, także co by tutaj kupić? Okej, czy ja do szelki coś tu mam? Do szelki mam, więc na razie, czekajcie, a mogę, mógłbym jakoś sobie tutaj e, taką całą szafkę, okej, chyba tutaj bym mógł. A nie, tutaj nie mogę niestety. Okej, dobra, tutaj są wszystkie te e, postacie i skiny, także polećmy sobie. Do Colta w sumie kilka skinów mam, więc nie będę kupował. Do Bulla mam, też mam jednego w sumie, ale mam. Do Broka jest. No, do Rico nawet tutaj dwa inne skiny, do Spike'a też. Yy, kupiłbym sobie jakiegoś takiego skina do postaci, do której nie mam. I nie mam na przykład do, yy, do Nity. Czy ja tego skina mogę kupić? Niestety tylko za gemy. A tego wieloryba dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, ewentualnie... Okej, to się różni, ale dobra, wiecie co? Kupimy sobie do Nity. Kupmy za dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt, myślę, że spoko będzie ten skin. Oczywiście emotka też wleciała. Do Dynamike'a mamy tutaj dwa skiny. Do Primo jest jeden, także wystarczy. Do Mortisa nie ma, ale na razie bym sobie to odpuścił. Do Crowa nie ma, okej. Myślę, że do Crowa bym mógł sobie coś tutaj kupić, niestety tego nie mogę. Myślę, że sobie mógłbym tego w sumie kupić, no bo ten za pięć tysięcy to trochę drogo, że tak powiem, a myślę, że ten byłby e, po prostu ok. Pójdziemy sobie na ilość skinów, że tak powiem, żeby tych skinów trochę też tutaj e, pokupować. Dobra, ile my tu jeszcze mamy? Na razie zobaczmy Poco, no tutaj jest, ale pięć tysięcy, dobra, cztery koła około punktów mamy, także e, jeszcze coś tutaj na pewno kupimy. Do Bo, no do Bo nie potrzebuję w sumie, do Piperki mamy tylko jednego skina różowego, ale niech będzie. Yy, ma, o, do Pamki nie ma. I do Pamki bym sobie może w sumie kupił takiego skinka. Może on byłby ok, albo zobaczmy jeszcze tutaj dalej. No do Tary coś tam jest. Do, Dary, do Daryla też, ok.
Frank spoko, do Gina nie ma nic, ale tutaj raczej nie będę chciał kupować. No do Leona mam jednego, w sumie mi to wystarczy. Do Rosy mam... O, do Rosy w ogóle mam dwa skiny, spoko. Weźmy sobie Pamkę za dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Tutaj trzeci skin wlatuje. Spoko. I oj, wyszedłem. I teraz weźmy sobie jeszcze tutaj yy, może jakiegoś skina za tysiaczka. Tylko gdzie ja tutaj znajdę jakiegoś fajnie, właśnie fajnego skina za yy, tysiaka? Czy ja mam sama? Niestety chyba nie. Czy jest? A jest tutaj. Jest tutaj sam i właśnie ten skin kosztuje tysiaka. Także właśnie myślałem, żeby sobie go kupić, bo na ten no niestety mnie nie stać. Dlatego też niestety. Także myślę, że do sama sobie tutaj za tego tysiaka kupimy, chyba że jeszcze do Maisie. Ale chyba do tego będzie... Okej. Tutaj jest Rodeo, a tutaj... Ale Hank tak średni. Wiecie co, kupimy sobie do sama. Yy, myślę, że będzie właśnie najlepszy ten skin, jeżeli chodzi o te za tysiaka po prostu. Także mamy trzeci, w sumie czwarty chyba, tak, czwarty skinek. Poszło tutaj dziewięć tysięcy błyskotek, golda też trochę wydałem, trochę punktów mocy wydałem, no i ogólnie tak to się konto prezentuje. Jeżeli oczywiście znaleźliście hasło, napiszcie jak najszybciej do mnie na Discorda, żeby właśnie zgłosić się po skinka. Jeżeli akurat ktoś z was będzie pierwszy, no to oczywiście sobie skinka zgarnie. Tak samo jeżeli w komentarzach yy, chcecie wziąć udział, no to napiszcie jakiś fajny właśnie komentarz, dlaczego to akurat wy powinniście dostać tego skinka, dlaczego chce, chcecie właśnie tego skina do Barleya. Ja tam na pewno coś sobie wybiorę i po prostu podrzucę yy, też również link wraz ze skinem, także myślę, że warto yy, tutaj oglądać i skomentować, zostawić łapę w górę, suba na kanale. Ogólnie to było na tyle w tym odcinku, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema!